Świat Minecrafta jest pełen tajemnic i ciekawostek. W tym filmie zamierzam pokazać Ci rzeczy, o których nawet Ci się nie śniło. Jestem Zio. Zastanawiałeś się kiedyś, jakie sekrety skrywają mieszkańcy kwadratowych wiosek? Pod ich jękami i stękami na pewno kryją się jakieś artykułowane słowa. Moim dzisiejszym zadaniem będzie to zbadać. Co tak naprawdę mówią villagerzy? No cześć, chcecie mi coś nagrać? Zbieram materiały do badań. Zgodzili się. Długo rozmyślałem nad metodami badań głosu osadników i doszedłem do tego, że wystarczy puścić ich głosy od tyłu. Metoda nazywa się backmasking.
Gdzie jest mój długopis? Gdzie jest mój długopis? Gdzie jest mój długopis? Gdzie? Nie, nie wiem, gdzie jest mój długopis? Gdzie, gdzie, gdzie jest mój długopis? Dlaczego ja mam taki pedalski dres? Ale mnie buty cisną.
Jak widzicie, oni mają coś do przekazania. Nie chodzi tu o jakieś treściwe komunikaty, bardziej uwagi dotyczące życia codziennego. Widać, że wszystkie wieśniaki to cebulaki. Smutna prawda. Żegnam.